Co powiedział ci François? Powtarzałam ci milion razy. Na mój widok prawie zemdlał z wrażenia i poprosił pomocnika, żeby wziął moje dane. Gdy wystąpisz na pokazie mody? Jasne. Na którym? Sezon już się zaczął. To nie twoja sprawa. Czyżby? Czemu nie przyznasz, że się z tobą nie spotkał? Nie wygaduj bzdurko. Byłam tam. Nie przyjął Cię. Szpiegowałaś mnie? Nie krzycz. Jesteś prostaczką i kłamczuchą. Nieprawda. Owszem. Znalazła się dama. Awansowałaś do wyższych sfer dzięki małżeństwu matki. Przynajmniej nie kłamie jak Ty. Więc czemu nie przyznasz się, że twój ojczym cię nie znosi i nie bywasz na spotkaniach śmietanki? Nie masz błękitnej krwi. Jesteś za niska na modelkę. Co powiedziałeś? Nic, krasnolu. Ja ci dam. Odbiło ci? Co z tobą? Dawaj aparat. Puszczaj! Mój fałszywy wizerunek? Proszę w poniedziałek wypisać córkę ze szkoły. Skąd pan wie, że to zrobię? Chyba mnie pani zrozumiała. Nie ma pani instynktu przetrwania i zdrowego rozsądku? Sądzi pan, że obawiam się publikacji nieautoryzowanej biografii Almirei? Znikniecie ze szkoły albo zniszczę pani karierę. Kilka bzdur zmyślonych przez idiotę nie przekreśli wielu lat mojej ciężkiej i uczciwej pracy. Kto pomyśli o pani uczciwości? Co innego wyznania, młodszego kochanka czy przyjaciela, który był międzynarodowym przestępcą? Podobno związała się też pani z producentem filmów dla dorosłych. Wszystko da się zmyślić, a mediami łatwo manipulować. Czy opuści pani szkoły wraz z rodziną, czy nie? Witaj, kochanie. Jak się masz? Co tu robisz? Byliśmy umówieni na kolację. Witam. Dzień dobry, państwo wybaczą. Mam jutro klasówkę, pójdę się uczyć. Wszystko w porządku? Jasne. Na pewno? Tak. Uspokój się, nie jest tego warta Paskudna łajza Po co się z nią kolegowałaś? Wybacz, ale jesteście podobne To mi to mitomanka Aż mnie coś dusi Nienawidzę jej Paskudna skarlała harpia Tak, ale... Lepiej się z nią nie zadawaj. Była to dla mnie podła, dlatego jej unikam. Zachowuję dystans. Chętnie zamknęłabym ją w kuferku, jak lalkę i połknęła klucz. Lalki są śliczne, a ona szpetna. Skąd jej przyszło do głowy, żeby zostać modelką? Niech utyje od czekolady i pęknie. Ukochanie. Chodź do domu odpocząć. Byłaś tu cały dzień. Nie chcę. Zostanę tu aż się zbudzi. Wracajmy. To nie ma sensu. Nie wiemy, kiedy się ocknie. Nigdy Cię nie opuszczę. Panie Koluczej, Mija. Jak podróż? Dziękuję, że wysłał pan kierowcę. Co z Miguelem? Synku. Co się stało, kochanie? Jestem przy tobie. Czujesz? Zajmę się tobą. Ocknij się, Miguel, moje dziecko. Boże, dlaczego? Zdobądź wszystkie informacje o jej dzieciństwie, kiedy się urodziła. Długo jeszcze? Już późno. zaczekaj. Idź już. Mamy ważne sprawy. Mam jeść sama? Przepraszam. Zapisz jej nazwisko. Alma Ile razy mam powtarzać? Alma Rey. Marzę wymyślić jej nieautoryzowaną biografię i maksymalnie ją oczernić. Tak, zgadza się. Zatrudniłem cię, by ją zniszczyć. Opublikuj to jak najszybciej. Cześć, witaj. Dziękuję. Profesorze? Co słychać? W porządku. Martinie, Bustamante wypowiedział nam wojnę. Chcę, żebym zabrała Robertę ze szkoły. Gdzie ona jest? W Łazience. Przepraszam za mojego ojca. Nie przejmuj się, to nie twoja wina. Krzywdzi Robertę, bo wie, że coś do niej czuję. Ale spróbuję go powstrzymać. Nie, Diegusiu, i tak masz dużo problemów z ojcem. Muszę to zrobić. Nie ma po co. Dzięki, ale sami musimy to rozwiązać. Zachowaj spokój. Dziękuję. Dopiero jakiś czas po wypadku wystąpiły u Mikela objawy. Wszyscy byliśmy zaskoczeni. Gdy prosił mnie o zgodę na nagranie płyty, był jakiś dziwny. Już wtedy źle się czuł, ale to zignorował. Dowiedziałem się o tym później. Mówił, że jest zmęczony. Ale ja wiedziałam, że coś się święci. Powinnam przyjechać. Chciałem go zabrać do lekarza, ale nie zdążyłem. Czemu to spotkało mojego syna? Nie rozumiem. Boże, błagam, niech odzyska świadomość.